Following the Majingilane up the road.
Jechaliśmy za nimi drogą.
And I thought, no, I can't believe this.
Nie mogłam uwierzyć, że znowu do tego dojdzie.
It's going to happen again.
Wyglądało, jakby Majingilani szli się zemścić.
They'd made quite a bit of distance on us, so we had to try and catch up.
Sporo nas wyprzedzili, próbowaliśmy ich dogonić.
And as we dropped through another little dip, we came up on the far end.
Gdy wyjechaliśmy z kolejnego zagłębienia terenu,
We just saw a cloud of dust and roaring, growling.
zobaczyliśmy chmurę pyłu. Słychać było groźne pomruki.
A massive war broke out.
Rozgorzała zaciekła walka.
Still, we were not sure who was who.
Nie byliśmy pewni, kto jest kim.
Only as we got closer, we saw that it's definitely one of the Mapogos
Kiedy się zbliżyliśmy, zauważyliśmy, że czterech Majingilani atakuje jednego z Mapogo.
with the four Majingilans on top of him.
Wkrótce stało się jasne, że czterech intruzów przygwoździło krzywy ogon. Był ranny, ale próbował się wyrwać.
They were savage in their approach.
Były agresywne.
I've never experienced something quite that brutal.
Nigdy nie widziałem takiej brutalności.
They were starting to take him apart limb from limb.
Zaczęły rozrywać go na kawałki.
One was between his hind legs, damaging the genitalia, the soft underbelly.
Jeden był między tylnymi łapami, miażdżył mu genitalia i miękkie podbrzusze.
And then suddenly there was a snap that sounded like a gunshot.
Nagle usłyszeliśmy trzask.
You could hear the spine break.
Odgłos łamanego kręgosłupa.
Lots of blood.
Mnóstwo krwi.
And of course, it's so much more vivid when you see it happen right in front of you.
Na żywo to wyglądało strasznie.
The smell, the sound, the sight of it all, I think it's just a little overwhelming.
Zapachy, dźwięki, widok to było przytłaczające.